Witajcie w Pisarzowicach, gdzie znajduje się nasz dom modelowy. Zobaczcie, jak on wygląda.
Projekt stuczterdziestotrzymetrowy składa się z trzech sypialni, salonu, kuchni, łazienki, ubikacji, pomieszczenia gospodarczego i dużego dwustanowiskowego garażu. Sprawdź sam wielkość salonu, poczuj tą przestrzeń, odpocznij na tarasie.
Już dwudziestego czwartego czerwca wielkie otwarcie domu pokazowego Domu na już.
Będą na Was czekać nasi eksperci, doradcy handlowi, kredytowi oraz partnerzy. Opowiemy Wam o naszej technologii keramzytowej i odpowiemy na wszystkie Wasze pytania.
Weźcie ze sobą swoje pociechy, przygotowaliśmy dla nich liczne atrakcje i konkursy.
Tylko w tym dniu będzie można otrzymać specjalny rabat na swoją budowę.
Ilość miejsc ograniczona.
Zapraszamy!
Zapraszamy!